Siemanko, z tej strony Piwna Japa i witam Was w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś kolejne piwa, które w ostatnim czasie wpadły w moje oko z browaru, który zazwyczaj był celowany przeze mnie głównie na festiwalach. No i jest to browar, który miał zawsze u mnie swoich faworytów, zwłaszcza kiedy pojawia się tam przede wszystkim Black IPA z miętą. No już po tej zapowiedzi pewnie co czujniejsze oko już te butelki zauważyło. Będzie dzisiaj parę słów o browarze Przełom. Jest to browar z Białowieży, który jest praktycznie w samym sercu Puszczy Białowieskiej. Warzą w jednym z hoteli. Jest to browar właściwie przyhotelowy, ale znowu nie jest to jakiś taki stricte bardzo mały browar. No i tak jak wspomniałem, browar Przełom dla mnie był zawsze browarem Black IPA z miętą. Bardzo ciekawych piw wymrażanych w ostatnim czasie. Zawsze to były jakieś piwa też dzikie, zawsze to były jakieś piwa na polskich chmielach, a zazwyczaj nie sięgałem po te najbardziej klasyczne, po te takie najbardziej podstawowe style piwne, jak chociażby pils czy koźlak. No i takie dwa piwa dzisiaj są ze mną w tym materiale. Jeden to jest dobrze znana wszystkim fanom Przełomu leśniczówka, która od ostatniego warszawskiego festiwalu piwa jest piwem w nieco innej odsłonie. Już nie jest to po prostu piwo jasne, ale jest to po prostu pils i nawet bardziej powiedziałbym taki nowofalowy pils z nowofalowym sznytem, czyli Italian Pils. A drugim piwem jest nagrodzony na ubiegłorocznym KPR-ze koziołek, czyli koźlak po prostu klasyczny. No i tenże koźlak na ostatnim KPR-ze zdobył brązowy medal w kategorii bock. Wydawało mi się, że koziołek jest równie długo na rynku co leśniczówka, ale jak sobie tak wyresearchowałem, no to okazuje się, że koziołek tak naprawdę miał premierę na początku 2023 roku. Nie wiem, która to już jest warka, ale jak widać na butelce jest już brandowane tym właśnie medalem. Data jest 8.10.2025, więc chyba jest to w miarę najświeższa wersja. No a że jest taki sezon jesienny, ale jeszcze nie wchodzący w zimę, więc to jest taka moja pora na picie właśnie koźlaków i powiem szczerze, że w ostatnim czasie trochę ich się przewinęło przez tutaj mój domowy przerób, więc nie omieszkałem przy okazji poznańskich targów piwnych również takiej butelki koźlaka nabyć. Tak samo Piotrek mi jeszcze tutaj dorzucił, weź leśniczówkę, bo to też coś nowego, sprawdzisz sobie na spokojnie w domu. No i w ten sposób będziemy mieli okazję spotkać, bliżej poznać właśnie ten browar. I tak sobie gadając, otworzymy tą leśniczówkę i powiem Wam przede wszystkim, że Podlasie, co było dla mnie sporym zaskoczeniem, i okolice Białegostoku, to jest naprawdę ogromne zagłębie browarów. Jest tam ich spokojnie pewnie z 10, jak nie więcej. I jest naprawdę co robić, jeśli chodzi o taką piwną turystykę i pojechać do Białegostoku i okolic i zobaczyć, no tak naprawdę kilka browarów, no to już jest co robić. Myślę, że taki dłuższy weekend to jest dobry termin. A co my mamy tak naprawdę w szkle? Złociste, klarowne. Tutaj raczej szkło się tylko lekko zrosiło, więc mam nadzieję, że to będzie widać w miarę dobrze. Piana raczej średnio pęcherzykowa, ona może szybko znikać. Piwo dość wyraźnie musuje. Co w aromacie?
Bardzo czysty, bardzo chlebowy, ale bardzo też taki ziołowy aromat. Dość intensywny. Mam nawet takie lekkie skojarzenia z taką nutą świeżo skoszonej trawy, z taką ściółką leśną trochę. To jest to, czego od pilsa oczekuję. Jest w miarę wytrawny, ale bardziej stojący już po tej stronie, o, powiedziałbym tak, półwytrawny. W pierwszym łyku jest zaznaczona goryczka. Ma ona właśnie taki profil ziemisto-ziołowy. Może lekko jakieś się przebijają takie cytrynowe smaki. Trochę bym powiedział, takie skojarzenia mam z marynką, z lubelskim. Ale przy tym ta podbudowa słodowa, ta zbożowość, takie powiedziałbym wręcz ciastka owsiano-zbożowe się pojawiają w smaku. I taka mineralność, musowanie lekkie na języku, które kojarzy mi się od razu z takim niemieckim pilsem, ale znowu nie jest to takie jeden do jeden, ono jest takie uciekające lekko w tą stronę. Więc naprawdę fajne, fajne podejście, fajne wykonanie. No, bardzo dobry pils i już teraz będę wiedział, mam nadzieję, że Wy też, żeby nie omijać pilsa leśniczówki z przełomu, zwłaszcza na festiwalach, bo to jest bardzo fajna rzecz w tym całym zalewie piw bardzo intensywnych, chmielowych, które niekoniecznie są wytrawne, w zalewie pastry, sourów oraz intensywnie aromatyzowanych, intensywnie dowalonych imperialnych stoutów. Więc coś takiego lżejszego, czyszczącego kubki smakowe jak znalazł, a poza tym możecie śmiało to traktować jako takie piwo codzienne. Alkohol 4,8%, a datę ważności mamy 28.04.2025. Powiem szczerze, że nie wiem, ile browar Przełom daje na swoje piwa. Czy to jest pół roku, czy to jest 9 miesięcy. Jak się tylko gdzieś zorientuję i uda mi się to zamieścić, to jeszcze Wam tutaj dopiszę gdzieś w materiale. A teraz przejdźmy do koźlaka, po którym sobie naprawdę dużo obiecuję, bo te koźlaki w ostatnim czasie, które trafiają do mnie, są naprawdę bardzo, bardzo fajne. No. Piękny, miedziany kolor. Klarowniutki, praktycznie żadnej opalizacji tutaj nie ma. Nie wiem, u Was jest trochę ciemniejszy chyba w kamerze, ale u mnie jest aż taki uciekający w czerwień, miedziano-czerwony. Dużo nut melanoidynowych. Nie są to takie mocno przypalone nuty, ale bardziej takie zaczynu chlebowego, takiego ciemnego zaczynu, trochę zakwasowe. Zapach ciasta drożdżowego, zapach takich znowu ciastek, ale takich bardzo intensywnie nafaszerowanych właśnie jakąś melasą.
Oła, ale gładki. Pierwsze skojarzenie mam nawet, że tam jest jakaś lekka wanilia. Jakby jakieś dębiny były, a to jest po prostu czysty koźlak. On jest ultra aksamitny. Nieco rodzynkowy. Taka stostowane pieczywo na zakwasie. Tak bym to określił w smaku. Ale to, co się dzieje, to właśnie ta skórka jeszcze od chleba wychodzi. Za tymi rodzynkami idzie cała feria jeszcze jakichś takich lekkich zacięć, może o figę, może trochę daktyla, ale nie jest znowu to słodkie. Jest wytrawne, jest goryczkowe jak na koźlaka. I taka właśnie waniliowa słodycz zostaje na języku. Petarda. Naprawdę petarda, muszę Wam powiedzieć. I nie jest to, że tak powiem, niczym tutaj ukierunkowane. Po prostu ten koźlak jest fenomenalny. Ja się nie dziwię, że on zdobył medal rok temu. Jeśli jest dopracowany i ta warka to o tym tylko świadczy, bo mi on bardzo smakuje. Ta goryczka ma taki właśnie profil znowu ziemisty, nieco ziołowy, nieco nawet taki bym chciał herbaciany. Pyszne, naprawdę pyszne, piękne piwo z browaru Przełom i to Wam mogę z czystym sumieniem polecić, bo kurde, nie wiem, czy to nawet piwo nie trafi do jakiegoś rocznego podsumowania, do topki mojej, bo naprawdę w swojej kategorii, w swoim stylu jest przegenialne. Chylę czoła, gratuluję. I to tylko potwierdza wysoką klasę tych piw, które pojawiają się z browaru, z Białowieży. Wysoka jakość, dbanie o te receptury, to co ja przynajmniej widzę i czuję zawsze pijąc ich piwa. Oczywiście zdarzają się takie, do których mam jakieś uwagi, ale to można zawsze sobie wtedy wymienić z Piotrem, czyli głównym piwowarem, właścicielem tej marki browaru Przełom, całym chyba konceptorem też tego projektu, więc zawsze sobie gdzieś tam wymienimy, też zawsze podpyta, co sądzą poszczególni ludzie o te piwa. Więc z tego piwa możesz być bardzo dumny, z leśniczówki również uważam, że to jest krok w dobrą stronę. Italian Pils to jest coś, co może nie zdominuje rynku, ale znajdzie taki złoty środek pomiędzy czeskim pilsem, niemieckim pilsem, a tym polskim podejściem do pilsa. Chociaż ten Polish Pils, który się już pojawia od jakiegoś czasu, on jest najbliżej właśnie w stronę tego Italian Pilsa, tylko że z większym zacięciem w stronę czeską, a tu mamy bardziej takie niemieckie zacięcie, więc warto spróbować, warto się zaprzyjaźnić z tymi piwami, a koźlaka myślę, że jeszcze nie raz i nie dwa będę miał okazję spróbować. Wasze zdrowie, zdrowie browaru Przełom. Dzięki, że byliście w kolejnym materiale. Łapki w górę mile widziane pod filmem, a jeśli trafiliście tu po raz pierwszy, no to zapraszam serdecznie do subskrybowania kanału i wtedy będziecie już na bieżąco, a także zapraszam na moje socjale, tam jestem zawsze jeszcze bardziej aktywny niż na YouTubie. Pojawiają się także inne wrzutki, śledźcie relacje, bo w grudniu będzie się tam trochę działo. Na razie, cześć, do zobaczenia.